Od powodzi w 2010 roku na moście w Kołaczycach ruch odbywał się wahadłowo. Od tamtego tygodnia dla odkorkowania trasy puszczono ruch obydwoma pasami jezdni. Jak dowiedzieliśmy się od inżyniera budowy, jeszcze przez najbliższe kilka dni trwać będą prace wykończeniowe na remontowanym odcinku drogi.
Nie, jeszcze w tym momencie robimy roboty wykończeniowe, malowanie oznakowania poziomego, ustawianie pionowego. Ruch dwukierunkowy będzie puszczony w przyszłym tygodniu.
Odbudowany most został wzniesiony w miejsce starego, którego całkowicie porwał potok w czasie pamiętnej powodzi w 2010 roku. Po 2 latach i opóźnieniu w realizacji inwestycji, która miała zakończyć się w czerwcu, już niedługo ruch na drodze relacji Jasło-Pilzno będzie odbywał się normalnie.
Sygnalizacja świetlna na nowym moście w Kołaczycach została wyłączona, co zapewne ucieszyło kierowców. Jednak nie na długo, bo już od dziś zapaliło się czerwone światło. Kierowcy będą musieli uzbroić się jeszcze w cierpliwość, ale już wkrótce ten koszmar się skończy. Ilona Czarnecka, Jasło4u.